Siemano, witajcie, mamy dzisiaj czwartek. Pokażę Wam dzisiaj z kolei dzień jedzenia, jak on u mnie wygląda na ładowanie. Będą to lekkostrawne potrawy, więcej kalorii, sporo węglowodanów, trochę tłuszczy. Będą to również po-, przydatne opcje posiłkowe dla wielu sportowców, którzy się zmagają z tym, że nie wiedzą, co robić, jakie posiłki. Pokażę Wam mega proste opcje. E, począwszy od białkowo-tłuszczowego śniadania i zaczynamy od steka z antrykotu wołowego, który dzisiaj wjeżdża na śniadanko. dwieście gram steka, którego sobie będziemy smażyć zaraz. Tak wygląda nasz stek. Piękna wołowinka hiszpańska. Tutaj wam powiem, mają świetne mięso, także trzeba z tego korzystać. A jak wiecie i oglądacie mnie, no to wołowina to jest e, u mnie ulubione mięso, jeśli chodzi, szczególnie jeśli chodzi o śniadanie, gdzie tego tłuszczu mam więcej. Co jest? Okej, także używam sobie trochę tłuszczu, e, bez tłuszczu, bo to jest tak naprawdę P A M, który tłuszczu nie zawiera. Oczywiście osoby, które mają w diecie więcej tłuszczu, mogą sobie użyć oliwy. Także rozgrzewam sobie dwie patelnie, na jednej będzie leciał zaraz stek, którego sobie jeszcze przemyję wodą. Ok. On fajnie, żeby sobie jeszcze złapał temperaturę pokojową, nim go wrzucimy na patelnię. Na tej patelni mniejszej będą jajeczka sadzone, natomiast jeszcze dodatkowo do wody będzie lądowały szparagi, moi drodzy. No niestety w Polsce już niedostępne, w Hiszpanii jak najbardziej przepyszne szparagi. Tutaj mamy dosyć konkretne, jak widzicie, ładne, dorodne. Także one będą szły do wody, później sobie jeszcze je troszkę podsmażymy. I od tego zaczynamy śniadanie, czyli węgli nie ma, węgle dopiero będą później, bo trening też wjeżdża później, bo trenujemy gdzieś po około trzech, czterech posiłkach, jeszcze zobaczymy. Także później będą węglowodany, śniadanie jest białkowo-tłuszczowe i tak to u mnie wygląda. Dzisiaj jeszcze zgubię troszkę wody, naładuję mięśnie, odwodnię się jeszcze mocniej. No i tyle, zobaczycie cały proces, także do zobaczenia i do oglądania. Wrzucamy sobie steka na patelnię. On nam się tu fajnie już będzie smażył. Szparagi musimy przepowić, bo trochę mały garnek tu jest, niestety nie mam większego.
Jeszcze siłę masz.
No. Dodamy sobie soli. Dzisiaj sól jest już liczona, także nie będzie jej za wiele.
I weźmiemy sobie jeden gram soli do szparagów. Ciach. Tutaj jeszcze mogłaby powędrować cebulka generalnie, mogły być jakieś pieczarki, aczkolwiek e, same szparagi mi wystarczą. Będzie do, dobry posiłek, prosty, szybki. Stek się robi w trzy minuty, szparagi też się mega szybko gotują. Później jeszcze je wrzucę na patelnię po steku, z tego tłuszczu, który mi się wytopi, także fajnie to zagra. Dodatkowo jajeczka. Jajeczka, jajeczka. Okej. Okej. I tak wygląda moje śniadanko dzisiaj. Ładnie się zarumienił. Także tyle, moi drodzy. Ja zaraz odpalam swoje śniadanko na balkonie. Mamy balkonik. Także lecimy z posiłkami dzisiaj i do zobaczenia w następnym. Okej, moi drodzy, ja już po śniadaniu. Chciałem jeszcze wspomnieć, że jeśli chodzi o samą dietę, to dzisiaj ona wygląda tak, że podaż protein jest mniejsza, więc jem dużo mniej mięsa niż normalnie. Generalnie nie potrzebuję tego doładowania, bo moje mięśnie jakby nie są stymulowane treningiem aktualnie, nie trenowałem ciężko, nie zwiększałem ich rozmiaru. Jedynie są tam powiedzmy w celach bardziej smakowych, a skupiam się bardziej na energetycznych makroskładnikach, więc tym bardziej powinna ta, taki powiedzmy rodzaj żywienia pasować większości osób, którego tego białka aż tyle nie potrzebują. Także ja normalnie jem więcej tych protein. Dzisiaj ich będzie w granicach dwustu gram. Normalnie ich jem trzysta pięćdziesiąt na dzień. Węgli natomiast będzie około pięciuset, może sześćset. Zobaczymy, jak sylwetka się będzie zachowywać. Będę podejmował decyzję na bieżąco w oparciu o to, jak będę wyglądał. No i tłuszczy też tak około sześćdziesięciu, może siedemdziesięciu gram. Jak to się okaże wszystko za mało, to doładuję jeszcze jakimś burgerem wieczorem.
żeby ładnie tą sylwetkę wypełnić, żeby gdzieś ta woda weszła całkowicie do mięśni, spod skóry również. No i tak to wygląda. Jeszcze Wam opowiem parę słów o tym, co się działo wczoraj, bo generalnie mieliśmy wylatywać w poniedziałek z Hiszpanii, natomiast odwołali nam loty. I teraz konsternacja, bo tych lotów nie ma tak naprawdę na zawołanie teraz przez właśnie całego kowida. Niestety odwołali nasz lot Wizz Airem i no jesteśmy powiedzmy w dupie, bo nie ma jak wrócić, musimy nocleg brać. No i na szybko patrzyłem jakiś kolejny lot, natomiast kolejny lot okazał się do Wrocławia i jest on jutro w niedzielę, czyli e, przepraszam, pojutrze. Dzisiaj mamy piątek, e, w sobotę startuję, czyli jutro, a w niedzielę chciałem iść na zawody pro, zawodników Pro Show, tak? I tam, kurde, byłem tak nastawiony na te zawody, też po to tu między innymi przyjechałem, żeby je zobaczyć, żeby zobaczyć zawodników Open, światowej klasy i generalnie bardzo mi na tym zależało. I teraz się okazuje, że kupując ten bilet, jedyny, który pozostał do Wrocławia, no będę musiał zrezygnować, tak, z tego. Pójdę tylko na poranne jakby e, część zawodów, gdzie nie będzie tych zawodników e, Open, nie będzie dwieście dwanaście, będą tylko męska sylwetka oraz chyba kobiece jakieś tam kategorie. Natomiast jak mówię, nie urządza mnie to za bardzo, no bo zależało mi na tych e, wielkich gościach i zobaczyć znowu, jak oni wyglądają, bo no uwielbiam to, a to jest kwintesencja tak naprawdę tego sportu, tak? Więc mega szkoda, że tak się to potoczyło, aczkolwiek tak miało być, no z jakiegoś powodu to się wydarzyło. E, trzeba brać życie, to co nam daje e, i to zaakceptować, a nie płakać nad rozlanym mlekiem. Jest pięknie, zobaczcie, jesteśmy w Alicante, tak to wygląda. Zaraz wschód słońca będzie pewnie, o ósmej bodajże. Wczoraj też byliśmy na wschodzie słońca akurat. E, powiem wam jeszcze, że tak jak wspomniałem, no dzie- dzieją się czasami takie rzeczy, trzeba to zaakceptować i przede wszystkim zaakceptować to, na co nie mamy wpływu, skupić się na tym, na co mamy wpływ i generalnie na to wpływać, tak? Jeśli ktoś by dał ci wybór, e, przejmować się tym, na co masz wpływ i na tym, co nie masz wpływu, no to chyba wybór jest prosty, tak? Powinniśmy się skupić na tym, co możemy poprawić. Teraz e, wczoraj wydarzyło się właściwie kilka takich rzeczy pod rząd. E, począwszy od tego, że zgubiłem pieniądze, E, później właśnie coś tam się wydarzyło jeszcze. Ogólnie ten dzień był dosyć zakręcony, e, natomiast finalnie uspokoiłem myśli, ogarnąłem sobie to w głowie i skupiłem się na tym, na co mogę wpływać. I zawody są teraz najważniejsze. Jutrzejszy start to jest mój dzień. Muszę wypaść jak najlepiej, pokazać się z jak najlepszej strony i na tym jest moje pełne skupienie. Także ja idę sobie na krótki spacerek z rana, jak widzicie, po śniadaniu, później wlecą kolejne posiłki i widzimy się niebawem. Okej, i przechodzimy do kolejnego posiłku, który będzie już węglowodanowy. I tutaj Wam pokażę fajną opcję z kaszką e, ryżową, czy kleikiem ryżowym bardziej. E, ja sobie taki kleik robię ze względu na to, że po pierwsze super się trawi, e, po drugie szybko się wchłania, węglowodany gdzieś tam trafiają tam, gdzie trzeba, czyli do mięśni. I generalnie smakuje to mega dobrze, jest proste w przygotowaniu. Nie wygląda to smacznie, bo tak to wygląda. Tutaj jest jedna porcja, ta jest powiedzmy bardziej e, taka w ciągu dnia, czyli mam tutaj kleik ryżowy, izolat, e, masło migdałowe. E, tutaj natomiast mam opcję bardziej potreningową z owocami, borówki i z tego sobie zrobiłem takie lody, trochę to zamroziłem, także to będzie fajnie wjeżdżało po treningu. Tutaj mam sto pięćdziesiąt gram węgli, trochę płatków jeszcze, e, takich śniadaniowych. No i generalnie tutaj macie dowolność pod względem owoców, możecie truskawki, borówki wrzucić, możecie bolero wrzucić, e, smakowe, czyli na przykład macie ochotę, nie wiem, na ten kleik o smaku banana i truskawki i do tego dodajecie izolat i jednocześnie jakby bawicie się, komponujecie sami sobie różne, przeróżne opcje. Także jeśli chcecie, żebym pokazał, jak to robię, piszcie w komentarzach, to pokażę Wam, jak dokładnie taki kleik zrobić. Można kupić z fer-, z firmy Nestle, co wychodzi drogo, bo tam bodajże za kilo wychodzi trzydzieści złotych. Można to zrobić z mąki ryżowej taniej i to wtedy wychodzi około dziesięć złotych za kilo. No i można to z ryżu też zrobić samemu, co wychodzi chyba trzy złote za kilo, tak? Więc są trzy opcje. Ta najdroższa jest najprostsza i najszybsza, bo macie gotowy kleik, e, który tak naprawdę jest gotowym produktem, ale możecie to zrobić w sposób tańszy, co Wam mogę pokazać, tylko musi być zainteresowanie. Także ja przechodzę do mojego posiłku i powiem Wam szczerze, że smakuje to rewelacyjnie, trawi się świetnie i schłodzone, no. Także jest bardzo dobre. To jest drugi posiłek. E, zaraz sobie go wszamam. Trzeci posiłek, moi drodzy, to będzie pierś indyka. Tutaj nie będę pokazywał. Podsmażona na oliwie, e, z ziemniakami. Nie będę Wam pokazywał tego posiłku, bo nie ma tutaj żadnej magii. E, generalnie ziemniaki sobie najpierw gotuję, później kroję w paski, podsmażam jeszcze na patelni, na tej oliwie, na której się smażył kurczak.
No i generalnie posiłek mega prosty. Także przemieniam. Najpierw zaczęliśmy od wytrawnego śniadania białkowo-tłuszczowego, jakie widzieliście. Teraz będzie kaszka, później pierś z kurczaka z ziemniakami. Następnie znowu kaszka, posiłek przedtreningowy. Lecimy później na trening. Po treningu wjeżdża to, co Wam pokazywałem przed chwilą. Później znowu wytrawny, ale to jeszcze zobaczymy, co będę jeść, bo muszę obserwować sylwetkę i widzieć, e, że po prostu reagować na bieżąco, tak? Nie dopasowuję z góry na cały dzień tego jedzenia, bo może to być zgubne. Wolę po, po każdym posiłku obserwować sylwetkę, co się dzieje, czy wodę nie podchodzę, e, czy wypróżniam więcej wody i tak dalej. Także tutaj makroskładniki mają kluczowe znaczenie. No i co? Ten posiłek teraz będzie miał osiemdziesiąt gram węgli, e, dwadzieścia gram tłuszczy i trzydzieści gram białka, czyli stosunkowo mało białka, e, dosyć sporo tłuszczy, dosyć sporo węgli, po to, żeby się dobrze naładować, żeby to ładnie wszystko powypełniać.